Początek był ciężki, walczyłeś długo o miejsce w składzie, przebijałeś się w drużynie rezerw, potem wkroczyłeś tak na dobre w meczu Pucharu Polski i kończysz mecz, sezon bramką. Jak oceniasz to pół roku?
No tak, dla mnie to był taki półrok, że nie spodziewałem się, że nawet będę grał w Cracovii. Wcześniej było tak, że odejdę na początku. No i później zostałem tutaj, trener powiedział, że zostanie, to walczyłem o ten skład na treningach, starałem się robić co najlepiej moją robotę i w końcu trochę zagrałem, później nie grałem znowu. Dzisiaj trener mi dał szansę od początku <laughs> na moją dziewiątkę w końcu, to byłem zadowolony z tego i tyle.
A ty myślisz, że jesteś w lepszej formie, jak masz pewne miejsce w składzie, czy jak musisz walczyć? Bo w Kielcach byłeś na ławce, z Rakowem poza kadrą. Ciebie to mobilizuje, że musisz walczyć, czy lubisz taki spokój, że wstajesz rano i wiesz, że pewnie zagrasz w meczu?
No najlepiej pre każdego piłkarza, jak jest pewny siebie i wie, że będzie grał i to jest najważniejsze, jak się głowę ustawi, no i, ale dla mnie to nie miało znaczenia, walczyłem i na treningach i w końcu to przyniosło coś.
To zakończymy też w tej warstwie psychologicznej. Zakończenie rundy roku na drugim miejscu w tabeli pozycji wicelidera was to motywuje tak, że widzicie, że to mistrzostwo jest blisko, czy trochę możecie odczuwać presję po tym powrocie w lutym do rozgrywek?
No to nie wiem, teraz idziemy wszyscy na wakacje, odpoczniemy, ale na pewno jak wrócimy, każdy o tym będzie myśleć, ale ta runda jeszcze będzie długa i droga będzie długa, to na pewno musimy się pierwsze dobrze przygotować w Turcji i później zobaczymy.
Ja dziękuję.
Nie szkoda ci, że jest przerwa, 17 stopni, zielona trawa, ty coraz bardziej rozpędzony, a tu przerwa 2 miesiące.
No, nie jest tak w Anglii, że gramy cały czas, ale nikt się nie spodziewał, że taka pogoda będzie, no ale każdy sobie odpocznie. Ja lubię być z rodziną w domu za święta, to dla mnie jest ważne być z nimi.
Święta na Słowacji, czy jakiś egzotyczny wyjazd do ciepłych krajów?
Byłem tutaj sam w Polsce długo, to ja chcę spędzać z rodziną czas.
Tomas, wreszcie byłeś dzisiaj ustawiony tak, jak lubisz grać i tak jak grałeś na Słowacji, czyli na pozycji tego wysuniętego napastnika. No wcześniej cię trener Probierz na skrzydle, więc tam się gorzej czułeś.
Tak, nie spodziewałem się nawet, że do ostatniej minuty, że trener mnie tam ustawi. Ani na treningu to tak nie wyglądało, że nawet będę grał. No i było to takie zaskoczenie dla mnie, ale takie miłe zaskoczenie i za to mu dziękuję.
Dwa gole z rzutów rożnych. Widać, że bardzo dużo wagi przywiązujecie do tego, bo w polskiej lidze ktoś, kto strzela po rzutach rożnych, to może takie wyrównane mecze wygrywać, co się wam udaje.
To myślę, że mieliśmy przewagu wzrostową, to i do tego się trochę ten mecz podsumuje i jak z gry coś nie wyjdzie, to najlepiej się pomóc stałymi fragmentami. To nam wyszło i to jest super.
Czuliście się w drugiej połowie mocniejsi od rywala? Bo takie można było odnieść wrażenie, że trochę żeście tego Śląska energią swoją pokonali.
No ja myślę, że od początku ja się bardzo dobrze czułem na boisku i myślę, że i chłopaki. Myślę, że cały ten mecz mieli pod kontrolą. Pierwsza połowa może trochę i Śląsk miał coś tam, ale w drugiej połowie myślę, że sme ich przegrali i zagraliśmy dobry mecz wszyscy.
Tomas, a ty czułeś, że to jest taki twój dobry dzień?
Właśnie znalazłeś się w 11 i w pierwszej połowie dwie okazje strzeleckie. No nie udało się, ale czułeś, że dzisiaj coś może wpaść?
Tak, grałem na napastniku i byłem zadowolony z tego i oczywiście byłem niezadowolony, że nie strzeliłem z pierwszych dwóch okazji, ale miałem głowę do góry, walczyłem dalej i w końcu to wpadło i najważniejsze to 3 punkty, teraz mamy to drugie miejsce.
A to jest dla ciebie taki sygnał, że nie musisz być wcale rezerwowym, że możesz o ten pierwszy skład całkowicie tutaj rywalizować z Lopezem udanie?
No tak, zobaczymy, jak będzie po świętach, kiedy wrócimy tutaj do przygotowania, jeszcze nie wiem co będzie i mam ostatni pół rok kontraktu, to zobaczymy.
A jak ci się w ogóle gra dzięki temu, że macie tą słowacką armadę tu dosyć mocną? Bo na przykład w Pucharze Polski to było 3 Polaków i 3 Słowaków w wyjściowym składzie Cracovii. Dzisiaj też was było 3. Raźniej ci jest w szatni?
No oczywiście, jak masz ze swojego kraju gdzieś za granicami kogoś, to zawsze jest najlepsze, ale ja umiem, myślę, że umiem dobrze po polsku, to gadam i z chłopakami z polsku, umiem im po angielsku, to umiem sobie pogadać ze wszystkimi.
Potwierdzamy.
Myślę, że w szatni jest dobra atmosfera i to jest najważniejsze, abyśmy wygrywali.
Jak strzeliłeś Jagiellonii w Pucharze Polski, to od razu przyszedł SMS od Erika Jędryszka. Dzisiaj też już przyszedł, czy jeszcze nie?
Tak, Erik już pisał do mnie. Ja jestem z Erikiem codziennie w kontakcie, to mój bardzo dobry przyjaciel i zawsze gadamy razem spolu i zawsze mi podpina, że brawo, podał mi brawa i ja mu dziękuję.
Ty na trening noworoczny 1 stycznia przyjeżdżasz, czy macie jako obcokrajowcy wolne wtedy?
No mało Polaków jest, to muszę przyjechać do Słowacji. Przykro mi. Jest to takie trudne, że chciałem więcej być z rodziną, bo nie ma długo tej przerwy, ale no jak się musi, to się musi, jest to nasza robota.
Tomasz, wracając jeszcze do Erika, on strzelił 35 bramek w Cracovii podczas swojego pobytu. Dla ciebie to pierwszy gol w lidze, prawda?
Drugi.
Drugi, przepraszam. No właśnie, ale liczysz na to, że <laughs> jakoś będziesz go gonił?
No, przecież Erik jest bardzo dobry piłkarz i grał duże, duże lat w reprezentacji Słowacji.
Mhm.
Jak byłem mały, to patrzyłem na niego, że to jest Erik Jędryszek i później przyszedłem tutaj do Cracovii i grałem z nim i okazało się, że to jest bardzo dobry chłopak i teraz jesteśmy przyjacieli i oczywiście chciałem być taki jak Erik.
Mhm.